Cześć, cześć, z tej strony Kosiarz. Jak obiecałem, dzisiaj będzie drugi odcinek z The Walking Dead Outlast.
The crop's coming along. We might have some.
Dzisiaj jest ze mną Alan. Alan, przywitaj się. No, on do dzieci mówi szczęść Boże, bo on ma coś z głową. Dobra, nieważne. Oglądaliście, zrobiliśmy to, tak. Mam nadzieję, że obejrzeliście, wpadajcie. Cieszyłbym się, jakby wpadła jakaś subskrypcja. No tak, jak nie oglądaliście odcinka, to powiem w skrócie. Dostałem siekierę, stworzyłem, przeszliśmy tamtą mapę. Chyba to wszystko. Troszkę głośniej. No.
Thanks for taking care of things around here.
Bez przesady. Weź trochę ścisz. No, dobra. To puściłem muzyczkę, więc ogółem chyba kolega puścił. Ogółem dostałem mapę. No, może zaraz z nim zagram, ale ja wam chyba nie pokazywałem tego survivalu, co nie? Tutaj na mnie napadła w ogóle cała horda, więc było ciekawie, nie powiem. A to jest survival replay. Oczywiście tu nie zacznę od siekiery, ponieważ no i tak jakby zaczynam.
I told you not to go out. Why didn't you listen?
Ale cień jest tu w tej grze idealny.
She's still out there.
A pokazać wam coś ciekawego?
Who? The girl, I told you.
Widzicie, jaki ja mam kręgosłup?
Just need another day. I can find her.
You came back in a cop car, covered in blood.
Czy wyście to widzieli?
I asked you to tell me what happened, and instead you ran off.
Zobaczcie, jaki ja wysoki.
What's going on with you?
I need you to trust me.
No, Daryl. I'm trying to rebuild after a war.
Jakby co nie przetłumaczę wam, ponieważ nie znam angielskiego.
I need everybody here, now.
Fine.
Ała.
You really want to know what happened out there?
Mam nadzieję, że ktoś z was zna. Dobra, to się powoli rozpoczyna.
Started with the herd, the one that ran them off the road.
Zaraz nagram, jak Alan gra.
Shit.
Zobaczymy jak Alan, jak ty grasz. Dobra, oglądaj. Nie? No ale teraz się czuję, jakbym był przypięty do jakiejś maszyny.
First thing I heard was Eugene on the radio.
Okej. Widzę, że coś się stało, ale...
Next, I heard the walkers.
Aha.
I needed a weapon.
Wypadliśmy z auta, jak widzę.
Fast.
Jak tyś to zrobił? Chyba zjechałeś i wpadłeś tam. Dobra, nieważne. Jak widzicie, nie mogę, nie mam żadnej broni. A ja mam pytanie, ja nie będę tego brał noża, ja idę na pięści z tymi zombiakami. Ej, Alan, pa na to. Pa, pa, co ja robię? Pa, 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 pa. Ej. O kurde, ale to jest trudne. Ty, bo ja ci mogę tu... Dobra, to był zły pomysł.
I found them just in time.
Ale od tyłu ją... Ej, co jest? Prosto w brzuch i... Hej, chodź tu. Ja ci puszczę ten, żebyś się nauczył chociaż
Where'd you end up?
I was in the middle of a camp.
trochę bić.
Looked destroyed.
Any survivors?
No.
Nah, I was just hoping for meds. Eventually, I found some meds.
Przyzwyczajcie się do tego, że będę pewnie mało rozmawiał. Ale ty masz brzydy ryj. HP 17. Widzę, że coś mnie gryzie. Bo jest coś...
Place was crawling. Had to keep moving.
Dobra, lecimy dalej.
Why didn't you tell me any of this before?
Zaraz, jak to skończę, to zaraz pokażę wam, jak Alan gra.
Didn't have time. Still dumping.
It took you 2 days to get back. You don't think I need to know what's going on?
Najśmieszniejsze jest to, o właśnie, jaki ty masz brzydką papę.
Winchester was turning into the only choice I had.
No. Widziałeś to, Alan? Ty, a czemu się nie odzywasz, co? Nie wiem, jak chcesz, możesz coś zapromować. Bo jak coś masz do zapromowania, nie? Co? Ty nie, a w sumie... Nikola na przykład zapromowała TikToka. Nie? Aleś ty... Co mnie? Kto ci to pozwolił? Powiedz. To na pewno Alan ci pozwolił, prawda? Powiedz. To Alan ci powiedział. Brzydki ryj.
Found a cop car.
Ta.
That's when you drove home?
To jest jakiś pistolet.
Wasn't that easy. The gun on the hood helped, though. Right in time, too.
6 pocisków.
My arms were getting tired.
A ja muszę coś zrobić. Biedny, prawda, Alan? Bardzo biedny.
Place was shit out.
Wcale mi go nie szkoda.
People must have panicked.
No ani trochę mi go nie szkoda. No szkoda mi amunicji! Ty dziadu, zmarnowałeś mi amunicję. Dobra.
Military had put up some kind of a barricade.
They were probably trying to keep things under control.
Tak, mogę tędy. Ej, no, nie mogę.
If you say so.
Dobra, ja mam pytanie, czy tutaj coś by... Ty, niezłe. To są jakieś jaja. Ty, dziadu. Ty kur... Co to jest? Ty, Alan pananią. Ty! Ej, jeśli coś z ręką stało... Ej, wyście to... Alan pananią. Ty to widzisz?
Szkoda, że oglądam serial o zombie.
Jaki?
Ostatnie dzieciaki na tej ziemi.
No, wychodzi kolejny sezon. Klipę sobie obejrzyj. Ale to tylko nie o zombie. Widzicie ją? To ona. Ona. Zepsułaś mi drastyczność. Ty, a zobaczmy coś. Chodź tu. Ej, ona serca nie ma. Czy wy to widzicie? Ona normalnie serca nie ma. Bezduszna jesteś, wiesz? A bezdusznych, Alan, chyba wiesz, co się z nimi robi. Trzeba je zabić. O kurde, ej, co? Ty. Ej, co jest?
Walkers. Had to get ready before the barricade came
Ej, pojawiłem się tam zombiaki. Ty mogę je tak jakoś siachać? Dobra, zaraz się pojawiają wojskowi. Więc trzeba się przygotować.
down. Only choice was to fight.
Ale pudło. O ile pamiętam, trzy headshot. O ty dziaduwo. W sumie... No wy dziady jedne powalone. Zaraz was tu... Okej, dobra, jednak robimy inną taktykę. To jest najłatwiejsza taktyka. Widzisz ją? Widzisz? Widzisz? Teraz ty tak skończysz. Czy ty to widzisz? Czy ty to... Widzisz go? Widzisz? Co się z nim dzieje? Teraz ty, ojoj, ojoj. Czy ty to... Panie, widzisz? Kto ci pozwolił mnie tknąć? Ej, nie całuj mnie! Ty... Chciałbym... Chodź, ty dziadu jeden chciałeś... Co ty chciałeś zrobić? Zniknął.
Got through, barely. Then I headed toward town. First step to getting...
Dobra. Więc tak się skończyło. Alan zaraz wam pokaże drugie, gdzie poskromi całą hordę. Ale dam mu najlepszą broń, gdzie na hita każdego pokona.
This is taking too long. Need to keep looking before the trail goes cold.
Nie.
Not until you tell me the whole story. You haven't even said who you're looking for.
Your life's in danger.
Nie, życie!
Ain't right.
If we leave, things here might fall apart.
Nie.
We're trying to rebuild.
Co się stało?
I'll tell you the rest. Then if you won't help, I'll find someone who will.
Tell me everything, and you might not have to.
Ty, co się dzieje ze mną? O tak się ćwiczy pompki. Widzicie to? To jak ja mam z tej strony ręce, to jakby... Ej, co jest? Ej, widzicie na moje kolana? Ja mam normalnie kark ukręcony. Dobra. Więc tak. Muszę jeszcze coś zobaczyć.
Alexandria is running better, but we have a ways to go.
W ogóle jak ja chodzę. A tu mam swój set, a tu? A, tutaj nie mam swojego seta. Okej, to Alan zacznie bez mojego seta, czyli jednak będziesz Alan trudno. Znaczy, co? Nie no, najpierw masz to. Dobra, ogółem do widzenia. Nara.